A ten skin, moi drodzy, dzisiaj specjalnie dla Was AWP Czarny Nil z czterema naklejkami Glitter Complexity Gaming z Paryża, moi drodzy. Lekkie zużycie. Żeby ją zdobyć, wystarczy, że zostawicie komentarz pod tym filmem, subujecie ten kanał oczywiście i zostawicie łapę w górę. Zwycięzcę poznamy już w kolejnym odcinku. A kto zgarnia tego oto skina z poprzedniego odcinka z pięknymi pięcioma złotymi naklejkami, oczywiście trafionymi na skinsmonkey.com? Sprawdźmy. Dark Drago 1150, gratulacje, przyjacielu. Kolejny opening, kolejny uśmiech. Ja również się uśmiecham, że jesteś tutaj z nami. Już skinek w tym momencie leci do ciebie. Siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Suchy i dzisiaj kolejne podejście do naszego eventu pod nazwą Zbrojownia. Mamy 50 gwiazdek, więc sobie powymieniamy troszeczkę rzeczy na pewno na kolekcję, coś z naklejeczkami, no może na przywieszkę też coś tam rzucimy, ale to wszystko za chwilkę. Najpierw zapraszam Was oczywiście tradycyjnie na skinsmonkey.com. SkinsMonkey.com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz sobie wydropić przepiękne crafty, tak jak tutaj 5 runtime holo, słuchajcie, na jednym skinie. Tutaj kolejne 5 pięknych holo naklejeczek na kolejnym skinie. Tutaj może skin trochę droższy, ale macie 4 Entropic Folia ze Sztokholmu, piękna naklejeczka, albo tutaj skin trochę tańszy, ale macie 4 holo Team Liquid z Paryża, także naprawdę warto sobie tutaj poszukać z kodem SUCHY. Macie możliwość zgarnięcia do $5 przy pierwszej wymianie. Możecie sobie też doładować konto z kodem oczywiście tutaj SUCHY, wpisujecie sobie SUCHY, użyj i macie 35% bonusu do doładowania. Naprawdę warto szukać fajnych craftów, może uda Wam się trafić, tak jak mi, Fuel Injectora z naklejką, słuchajcie, Snacks Gold z Krakowa 2017. Tutaj mam to zupełnie za darmo, a naklejeczka na Steamie warta 6000 ziko. Także naprawdę warto sobie posnajpić, warto poszukać, bo można trafić prawdziwe perełki. Gorąco polecam, oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. A więc tak, moi drodzy, no jeśli chodzi o digielka, nie skuszę się, bo są bardzo tanie, no tutaj trafić, nawet jakby to się udało jakieś Blue Gema trafić, to chyba to też nie jest jakieś mega drogie, jakoś za bardzo mnie to nie ziębi, nie mrozi, że tak powiem. Wiem, że tutaj te przywieszki, tutaj niektóre mogą być spoko inwestycją i spoko mogą oddać, także otworzymy sobie, słuchajcie, może nie wiem, po jednej przywieszce, po dwie naklejeczki i 40 punktów gwiazdek zostawiamy na kolekcję. Także zacznijmy sobie od przywieszek, proszę bardzo. Czyli tak, po jednej przywieszce sobie otwieramy, no chcemy chyba tą. Dajcie znać, która według Was jest najfajniejsza i którą Wam się udało dropnąć. Ja dropię fioletową, czyli chyba nie Filiżaneczka. Czyli chyba nie najgorzej. O proszę tutaj. No także nie najgorzej, no już praktycznie prawie, prawie różowa. Dobra, nie najgorszy był to strzał. Jedziemy w takim bądź razie dalej. I tutaj słyszałem, że chyba, albo się mogę pomylić, to jest chyba najdroższe? Nie wiem. Też jakbyście mogli dać znać w komentarzu. Nie siedzę teraz tak za bardzo w tej tematyce inwestycyjnej mocno. Trochę się od tego oddaliłem. I nie wiem, jak to stoi mniej więcej, ale zobaczymy. No jakby to wyskoczyło, będzie spoko, ale zobaczymy, co będzie, to będzie. Trzymajcie kciuka i... Wow! Dzień dobry! Dostajemy czerwoną przywieszkę! O kurde! To jest chyba dobry strzał, co? <laughs> Co myślicie? O kurde. A to ma jakieś, nie wiem, jakość czy coś? Gdzie to jest w ogóle? <laughs> Okej. Dobra, chyba dobry strzał, nie? Dobra, sprawdzę, ile to kosztuje, słuchajcie. <laughs> Słuchajcie, to chodzi po 200 zł w tym momencie. Nie wiem, kiedy wyjdzie odcinek, <laughs> ale to chodzi po 200 zł. Nie wiem czemu, bo niektóre po 220, a tu widzę sprzedana jest za 630, inna za 550. Rozumiem, że tutaj chodzi pewnie jakąś tam kolorystykę i coś tam. No jeśli, no według mnie to wygląda ekstra. Ale zobaczymy jakąś najtańszą, sobie porównam. A, chodzi o kolorki. Słuchajcie, ta kosztuje 200. Najtaniej 218. Ta kosztuje 5000. No jest taka bardzo złota. Ale to takiej jak moja, to ja tu nigdzie nie widzę, słuchajcie. Ta moja to jest w ogóle jakaś przedziwna. <laughs> No dobra, słuchajcie, jeśli ja sobie tam pewnie będę to jakoś sprawdzał później, ale jak wiecie, w komentarzu dajcie znać, czy to jest coś więcej warte, czy to mniej warte, czy to jest dziadostwo, czy to lepsze, czy gorsze. Obstawiam, że ja trafiam na to, że to jest najgorsze. <laughs> Ale zobaczymy, no dobra, mamy dobry strzał, słuchajcie, przywieszkowy w takim razie. Dobra, wracamy, słuchajcie, do zbrojowni naszej. Widzicie, tu to jest ta zwykła pewnie, tak? To jest ta zwykła, no to ja mam inny kolor, okej. No dobra, elegancko. Dajmy jej jeszcze jedną szansę, dajmy jej, a co się będziemy? Okej, mamy kałaszka, cyk, elegancko. Czyli najgorszego. <laughs> Dla równowagi. Dobra, wracamy tutaj, zostało nam, o, czyli możemy sobie jedną naklejkę otworzyć. To z tych naklejek to ja bym wolał chyba coś stąd, także poprosimy jedną, pach. I dostajemy sobie, okej, dziadostwo. Dziadostwo, bo to jest chyba to. No to w sumie dziadostwo. Dobra, ale już opening chyba dobry, słuchajcie, skoro dało się trafić czerwoną przywieszkę, no to myślę, że całkiem sympatycznie. Dobra, ale tutaj wolałbym czerwonego coś stąd, tak?
Dobra, zaczniemy sobie tutaj z tej skrzyneczki, co byśmy chcieli. AWP. AK, on siedzi chyba w ogóle mocno, ten AK-47. Ja stąd dropnąłem co? Nie wiem co. Chyba nic. Dobra. Otwieramy pierwszą i zobaczymy, co tutaj będzie. Uj, dobra, dziadostwo. No to dziadostwo. Dobra, no to jeszcze raz. Ok, i mamy M4 i to też jest dziadostwo. Dobra, idziemy tutaj. Stąd już mam dwa razy kałaszka. Kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie. No to w sumie jakby taki kałaszek jeszcze raz wleciał, to się nie obrażę. <laughs> O kurde, ale żem przepowiedział, no to pięknie. Po testach bojowych, moi drodzy. No dobra, dodajemy mu jeszcze, ostatnio dwa razy z rzędu wyleciało. Proszę bardzo. No nie, to już niestety nie tym razem. Dobra, ale dajmy mu jeszcze jedną szansę. Aj, to nie był dobry pomysł. Okej, dobra, czyli trafiamy teraz te najsłabsze rzeczy. I idziemy, moi drodzy, 20 gwiazdek, czyli 5 otworzeń robimy sobie tutaj. Chociaż te ceny tu mocno pospadały, ale fajnie by było dropnąć na pewno Glocka, chociaż też widziałem, że spadła cena mocno. A może otworzymy sobie 3, jeszcze wrócimy może do czegoś innego. Zobaczymy. Poprosimy. A dostajemy Maga 7 gęstwinę. O ja cię kręcę, który to jest ten? Dobra, nie za dobrze. Drugie podejście. To już chyba też dostałem wcześniej. Tak, i to już jest ten fioletowy, dobra. I powiedzmy, że ostatnia próba. Okej. Patrzę, czy to jest Factory New. Po testach. No jednak po testach. I zostało nam 8 otworzeń. I teraz się zastanawiam, co tu możemy z tym fantem zrobić. Najlepiej dawało chyba tutaj. Dajmy mu jeszcze jedną szansę tu. Ach, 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 ach. Dobra. I ostatnie otwarcie, moi drodzy, dnia dzisiejszego. Kałaszka bym poprosił. Ten kałaszek w dobrej cenie stoi. Także kałaszka, ale opening chyba na plus. No, znaczy chyba, na pewno na plus, no bo najtańsza przywieszka, słuchajcie, kosztuje 227 ziko, więc myślę, że całkiem dobrze wypadło. Także dawajcie znać w komentarzu, co wam się udało najlepszego wydropić. Dawajcie znać, czy ta moja przywieszka jest jakaś lepsza, czy gorsza, od czego to zależy. Widzimy się na Discordzie, wpadajcie na Discorda i na kolejnych materiałach. A ode mnie to tyle, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, ostatnie otwarcie, proszę bardzo.